Jesteśmy w Krynicy Zdrój, ale w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Bo rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi nie był szczególnym rokiem rozwoju uzdrowiska, ale wpisywał się w przełomowy czas dla Krynicy. Zakład zdrojowy uniknął likwidacji dzięki wielkopomnej komisji profesora Józefa Dietla z tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku, która podjęła konkretne postulaty, aby go podźwignąć. Przyjęty plan rozwoju zakładał budowę nowych obiektów leczniczych i mieszkalnych. Widok utworu na fotografii z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. O, to właśnie te nowe obiekty. Pod Orłem, dom pod Orłem, uległ tysiąc osiemset pięćdziesiątym przeróbce. O, proszę bardzo, to, to jest makieta właśnie z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Tak wygra-, wyglądało uzdrowisko Krynica Zdrój. No widać te domki, różne takie. W tamtych czasach to było ładnie, bo tu przyjeżdżali kuracjusze pewnie, no jak wiemy, z różnych stron. To byli pisarze polscy. Leszek Walczek, pomysłodawca, autor makiety z Krynicy tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. To ten pan taką makietę wykonał. No, tu mamy tu Krynicę już teraz dzisiejszą, tu widać w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdjęcie, proszę bardzo. dwa tysiące dziewiętnasty rok. A tu jest plan miasta, kaplica pod Topolami, pod Jeleniem, pod Szwajcarem. No te lokale są pod Zieloną Górką, tak to wygląda. No tu widać ładne takie na ścianie też zeskanuj kod Q R. No i tak wyglądały te domy kiedyś. W osiemset pięćdziesiątym drugim roku zakład zdrojowy, tu mamy lasek Edwardówka, domy szwajcarskie, te właśnie co tego Bowodali, no, nowe łazienki tak wyglądały. I kry-, pamiątka z Krynicy, to taka widokówka, tak, Janówka. No takie widokówki wtedy bywały, czarno-białe, jak to się mówi. A tu już mamy dom pod Barankiem, pawilon dla muzyki, bazar, wcześniej łazienki żydowskie, łazienki żydowskie i budynek łazienek mineralnych, domy szwajcarskie, pod Szwajcarem, pod trąbką, dom pod Czarnym Orłem, pawilon nad Zdrojem Głównym skrytym deptakiem.
O, nawet kryty deptak był, proszę bardzo. Rozlewnia wody mineralnej i magazyn. I fundamenty łazienek mineralnych, obecnie stare łazienki mineralne. Tak to wyglądało. No. Idziemy dalej. Wyjdźmy teraz już na świeże powietrze, bo tu już mamy to obejrzane, tą wystawę. Ta wystawa jest w takiej gablocie. Królowa Krynickich Zdrojów. O, tutaj mamy kościółek. Grekokatolicka Cerkiew Apostołów Piotra i Pawła. Tak to wygląda. No i wychodzimy, tutaj jest fontanna. Makieta Krynicy, tutaj w takiej szklanej gablocie to jest wszystko. Tu mamy rzeczkę. No i wychodzimy prosto na, na tę fontannę, prawda? Ona ładnie gra, a w nocy na kolorowo się świeci. I, i tutaj muzyka, jak jest, to wtedy ładnie tańczą te strugi, strugi wody, takie są ładne. Myśl, rytm muzyki sobie tam podrygują. No, ja już to nagrałem. Można zobaczyć to na kanale Pomorskiej Telewizji Narodowej. Jak ta ładnie ta fontanna pulsuje. I śpiewa, i, i, ta, i tańczy, przepraszam, tańczy i muzyka gra. Idziemy dalej. Tutaj mamy te drewniane domy. No i tu jest cały, cały deptak zaraz będzie, który jest w remoncie. No, no ja chciałem powiedzieć, że forum gospodarcze, znaczy forum, no forum gospodarcze zawsze co roku tu było, bo tu mamy hotel Prezydent, hotel Prezydent, no ale niestety forum gospodarcze zabrano do innego miasta i nie będzie. Niby, niby podobno z powodu deptaka. Tutaj mamy stoliki do, do gry w szachy. Nie wiem, trzeba te figury chyba ze sobą przynieść, czy gdzieś może dają, nie wiem jak to wygląda, bo nie piszę nic. No tutaj sobie ludzie siedzą nad, nad rzeczką. No, tam się opalają z drugiej strony też. No tak to wygląda w tej Krynicy Zdrój. No nie ma zbyt dużo ludzi, bo, bo to jest normalny dzień, wtorek. Wtorek jest dzisiaj. Dziewiąty, nie, ósmy dzisiaj jest, ósmy, ósmy czerwca. No tutaj to tak wygląda. Tutaj mamy drewniane lokal. Tutaj mają piwo. No i jedzonko. No słońce świeci, więc się ludzie opalają. Jak widać, ludzie się opalają. Specjalne leżaki do opalania.
No i tam już jest deptak. Można sobie pospacerować. No on też jest w remoncie. Tu mamy jeszcze tego naszego Bogusława Kaczyńskiego. On tam siedzi do nas plecami w tej chwili. Gatunki drzew i roślin tutaj są podane na tablicy. Tu sobie można usiąść na krześle i zdjęcie sobie zrobić z Kaczyńskim Bogusławem. No on zmarł w dwa tysiące szesnastym roku. Znany, prawda, propagator muzyki poważnej. Bogusław Kaczyński. Ma swój tutaj, można powiedzieć, pomnik. Pomnik tak wygląda. No. No tu sobie można zdjęcia robić. Jest. O, przepraszam. Tutaj idziemy dalej. Dzień dobry Państwu. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa wita.
My również.
Nie, nie, no bo ja dzisiaj jestem po cywilu. I co tutaj Państwo sobie robią tutaj w tej... W tej...
Dobrze.
No dobrze Państwo.
My się bawimy ptaszkami, a panie ciasto jedzą.
Robimy sobie dobrze.
Ciastka, aha.
Co my przyjemy za chude.
I panie chcą przytyć.
A hrabia dorabia?
Tak.
Tak, tak, oczywiście. No, no, do, rent, do emerytury trzeba dorobić, nie? A, a pan, proszę pana, to pan jest kto? Może pan się przedstawi?
Ja jestem prezydentem Konina.
Konina. A co to jest Konin? To...
Konin jest takie miasto w Wielkopolsce, koło Lichenia.
Jak niemies, niemieckie na niebie...
I, i, I pan tam jest prezydentem.
Tak.
I proszę pana, i długo tak?
Długo?
No tym prezydentem?
O, drugą kadencję już trzaskam.
Ja wytłumaczę, gdzie jest Konin.
I panu się to nie nudzi? Być takim prezydentem?
Nie, nie, nie. Fajne dziewczyny przychodzą.
On się nudzi kobietami, już szuka następne.
Przychodzą zainteresowane, a to zamieszkaniem, a to gdzieś tam komuś coś ukraść.
A ile ma ten, ten Konin mieszkańców?
Proszę pana, no ja to...
trzydzieści tysięcy ponad.
Nie, sto dwadzieścia tysięcy.
sto dwadzieścia tysięcy, no. To ładnie, proszę pana.
Z hakiem.
No i co? I daje pan radę? Tam to obsługuje pan tych wszystkich mieszkańców, sto dwadzieścia tysięcy.
Daję radę. Tak, wszystkich, tak, tak, tak.
Mieszkania pan, tam każdy ma mieszkanie, nie ma bezdo-, bezdomnych, nie ma.
Każdy ma mieszkanie, nie ma bezdomnych.
Nie ma bezdomnych tam w Koninie.
A agencje towarzyskie dużo.
No, a to, a, ale pan przyzwala na to ten rada, rada, a co Rada Miasta na to?
Oczywiście, sam, sam biorę w tym udział.
Ale co Rada Miasta na to?
Drogie.
A co Rada Miasta na to, panie?
To jest najlepszy klient.
Panie, panie, panie Stefanie.
Zawsze jeden rządzi.
No jeden, aha, czyli Rada Miasta nie ma pretensji żadnych do pana.
Nie, nie ma żadnych.
No dobra, dziękuję panu za wywiad. No i pozdrawiam z Krynicy Zdrój. Tu jest jeszcze kolega jest. A kolega to skąd jest, panie?
Ja mieszkam na, na, na wsi.
Wójt czego?
Nie, nie jestem żadnym wójtem, ale mieszkam w Tryskosie, w Trójkącie Bermudzkim.
A, a, sołtysem. Gdzie, gdzie? To gdzie to jest, no niby ten trójkąt?
To jest trzy w Polsce, tak.
W Polsce oczywiście. A gdzie to jest?
Jak zobaczymy na mapę, jest niebieskie coś, to rzeka.
O, kurde, co to? Rzeka niebieska.
A nie zielona?
Później jest zieleń, to jest Puszcza Solska.
A zielona. Solska.
Solska.
I dużo soli.
Nie wiem skąd nazwa, ale...
Kopalnia soli jest.
Tak, tam mam dziesięć serwitutów pola.
Aha. Pola.
Pola.
To pan jest rolnik polski.
Rolnik.
Polski.
Krwi i kości.
Tak, a ma pan, hoduje pan co?
Uprawiam.
Uprawia pan co?
Yy, zboża.
Co? Zboże, ale jakie, jakie?
Jarę.
Jare, jare. To znaczy, to znaczy, to znaczy jakie?
I lisy ma, lisy ma.
Jarę.
Ale no, ale nie każdy wie.
Owies i pszenicę i pszenżyto.
Aha, a konia pani ma?
Mam, ale obecnie je kulawy.
Na pszenżyto chodzi. Kula. No ale to podobnie do pana chyba.
Pięć.
To wy tak razem kulejecie. No dobra, no to dziękuję panu za wywiad. A pan co pali? Marihuanę oczywiście. No wiadomo. No dobra. To pozdrawiamy z Krynicy Zdrój.
Tytoń palę, tytoń.
Tytoń. No dobra, no przy, przy, przyjmijmy, że tytoń. No ja tam nie będę sprawdzał.
A mieszkam w Trójkącie Bermudzkim,
No.
To pijesz, to pijesz, Sławomir.
gdzie jest trzy miejscowości.
No.
Ignatówka, tyle i tyle.
I tyle. I tyle pan ma.
Tyle.
Tyle pan ma już. Tyle. No, no dobra. <laughs> Fajnie. Pozdrawiamy z Krynicy i zapraszamy. I tyle nas tu jest, proszę państwa, ale wy się jeszcze zmiecicie, możecie przyjechać do Krynicy Zdrój. Dużo miejsca mamy, tutaj stoliki wolne.
Przyjedziemy do Gdańska.
Stoliki wolne są, o, proszę bardzo. I Pepsi, i Heineken, i wszystko mają.
A nie wie pan, panie redaktorze,